Cieszcie się z tego, radujcie się z tego, że wasze imiona zapisane są w niebie. I co to znaczy? To znaczy, że nawet gdyby matka zapomniała o tobie, mówi Bóg, ja o tobie nie zapomnę. I popatrzcie, jak bardzo przewrotny jest człowiek, że w swojej uzurpacji władzy, już nie tylko nad drugim człowiekiem, nad wszechświatem, ale człowiek nie cofa się również przed tym, żeby mieć władzę nad Bogiem. Mówi: Boże, no jakbyśmy bardzo tego chcieli, to nie wymarzymy tego z własnej historii, czyli z historii rodzaju ludzkiego, tego wydarzenia z dziedzińca u Piłata, kiedy bądź co bądź przed przedstawicielem urzędowym ówczesnej władzy jednogłośnie krajanie, rodacy Jezusa z Nazaretu w naszym imieniu okrzyknęli: na krzyż, na krzyż z nim, ukrzyżuj. Krew Jego na nas i na dzieci nasze. I chciałoby się rzeczywiście jakimś przedziwnym rozpuszczalnikiem zmyć to wydarzenie z historii, z pamięci rodzaju ludzkiego, ale się nie da. Dlaczego? Dlatego, że również i nasze grzechy odzywają się z powierzchni ziemi i wołają dokładnie to samo. Na krzyż. Czyli tak na dobrą sprawę zniknij z naszego pola widzenia. Nie chcemy na Ciebie patrzeć. Człowiek uzurpował sobie władzę nad Jezusem Chrystusem. No i gośmy go ukrzyżowali. To prawda, że nie własnymi rękoma, ale rękoma bezbożnych Rzymian, pogan. No ale fakt stał się faktem. Ale człowiek idzie jeszcze dalej. Kilkanaście miesięcy temu człowiek wymyślił to coś, kolejne prawo obywatelskie. Tak mi jakoś te prawa obywatelskie kojarzą się z wydarzeniem zwanym rewolucją francuską, bo wtedy to bardzo precyzyjnie określono tak zwane prawa obywatelskie. One są. I Bogu dzięki, że człowiek ma prawa, ale nie z własnego ustanowienia albo z nadania ludzkiego, tylko nade wszystko z uznania Bożego.
Ale człowiek dopisał sobie jeszcze jedno prawo, że ma prawo być zapomniany. Tak, tak, ja się nie pomyliłem. Dokładnie w ten sposób to funkcjonuje od kilkunastu miesięcy, że według ustawy możemy, no właśnie, zapragnąć wymazać pamięć o sobie. No ale w tym momencie nie da się do pewnego stopnia osiągnąć tego czegoś w odniesieniu do Boga. Bo Bóg mówi, nawet gdyby matka zapomniała o tobie, ta, której owocem łona jesteś, to Bóg mówi, ja nie zapomnę o tobie. Co to znaczy? Niemniej znaczy to tyle i aż tyle, że nawet wtedy, kiedy będziemy się rozkoszować w płomieniach ognia piekielnego, to Bóg będzie przyznawał się do nas. Będzie do nas mówił to swoje I love you, miłuję Cię. Nawet wtedy, kiedy człowiek trzepie Jezusa Chrystusa po buzi, to ten nie przestaje mówić kocham Cię. Dlaczego? Dlatego, że tak Bóg umiłował świat. To przedziwna rzecz. Nawet gorsząca, przyznam się, w takim ludzkim odbiorze, bo przecież na tego typu wydarzenia włącza się w człowieku ludzka sprawiedliwość. Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. I ten, który został nam dany, nieustannie ugania się za każdym z nas, po to, żeby nas odnaleźć, oczyścić, zjednoczyć ze sobą i zwrócić Bogu Ojcu, który jest w niebie. Duszyczki moje kochane, to naprawdę wielka tajemnica wiary, olbrzymia. Więcej aniżeli budząca zachwyt, bo ona niejednokrotnie jest człowieka swoją wagą przycisnąć tak bardzo, że człowiek może zapragnąć zanegować miłość Boga w stosunku do siebie. Bo za swoje złośliwości wobec Boga byłby bardziej zniósł, no właśnie, karę Bożą, aniżeli kolejny akt boskiej miłości, nade wszystko wyrażający się w miłosierdziu, czyli w przebaczeniu grzechu. Bóg tak nas umiłował, że samego siebie nam dał. Bóg tak nas umiłował, że obarczył się naszymi słabościami, naszymi grzechami. Bóg tak nas umiłował, że dla nas stał się jedyną drogą wiodącą do domu Ojca.
I to prawda, że żniwo wprawdzie wielkie, to bardzo oczywista prawda, dlatego że jak obejrzeć się, rzucić wzrokiem, w sposób przysłowiowy mówić, to rzeczywiście, mój Boże, miłość Chrystusa nieustannie popędza nas do roboty, bo nie sposób usiąść na miejscu w momencie, kiedy człowiek zda sobie sprawę z tego, że całe tysiące, miliony, setki tysięcy ludzi wokół nas są głodni. Owszem, może obudzić się w nas reakcja apostolska, taka czysto ludzka. Przypominamy sobie to wydarzenie, gdzie wokół Jezusa zgromadzone było 5000 mężczyzn, a dzień miał się ku wieczorowi, więc apostołowie, widząc, że czas najwyższy towarzystwo rozpuścić po okolicznych miejscowościach, żeby poszli kupić sobie chleba, a sami również przetrąciliby co nieco. Pan Jezus zwraca się do nich, nie tyle z propozycją, z prośbą, ale z rozkazem, oni nie muszą nigdzie iść. Wy dajcie im jeść. I rzeczywiście świadomość ogromu pracy wokół nas, jeśli chodzi o potrzebę odszukania człowieka, uświęcenia go, odnalezienia go dla Boga, ofiarowania go Bogu, jest tak wielkie, że nie można nam rzeczywiście siedzieć w miejscu. Dlatego za świętym Pawłem powtarzamy te słowa i oby one rzeczywiście były zgodne z prawdą. Miłość Chrystusa przynagla nas, czyli popędza nas do pracy, popędza nas do wzięcia odpowiedzialności nie tylko i wyłącznie za samego siebie, ale i za tych, których dał nam Bóg, za męża, żonę, dzieci, wnuki, sąsiadów, sąsiadki, przyjaciół. I dobrze wiemy, że w naszym kręgu nie można również zapomnieć o nieprzyjaciołach, bo również i zbawienie naszych nieprzyjaciół jest w zakresie, uwaga, naszych obowiązków. Zatroskanie o zbawienie naszych nieprzyjaciół jest również w zakresie naszych chrześcijańskich, uczniowskich obowiązków wypływających z faktu przynależności do Jezusa Chrystusa. Ogrom pracy wielki. Ale do jednej rzeczy dzisiaj Pan Jezus nas w sposób bardzo, ale to bardzo bezpośredni prowokuje, właśnie tym ostatnim zdaniem. Nawet gdybyście swoją wiarą góry przesuwali, nawet gdybyście swoim dotykiem przywracali ludziom sprawność w rękach, w nogach, nie z tego się radujcie. To naprawdę jest w konfrontacji z tą jedną prawdą prawie że niczym. Radujcie się z tego, że wasze imiona zapisane są w niebie. Czyli tak na dobrą sprawę, że wasze imiona zapisane są w Bogu.
Zresztą będziemy tego świadkami za chwileczkę, dlatego że Gabrysia i Tola będą właśnie za chwileczkę zapisane w Jezusie Chrystusie, w Jego pamięci. I dobrze wiemy, że nigdy Pan Jezus nie zapomni ich imion, że zawsze będzie zwracał się do nich po imieniu, tak jak uczynił to wobec, no właśnie, niewiasty przy swoim grobie, kiedy powiedział do Marii Magdaleny, no tak słodko, że zrozumiała, o co chodzi, że to on, Mario, czyli Marysiu. Tak również w sposób absolutnie czuły i skuteczny zwraca się do nas po imieniu. A do czego nas dzisiaj Pan Jezus prowokuje? No właśnie do tego, abyśmy sprawdzili listę obecności. Czy aby na pewno znajdujemy się w boskiej pamięci. Bo to, że Bóg o nas nie zapomni, to jest oczywiste. I tak jak powiedziałem, nawet gdy będziemy się pławić w morzu ognia piekielnego, Bóg będzie przyznawał się do nas i będzie nas wołał po imieniu. Będzie do nas wypowiadał to swoje I love you, kocham Cię. A my będziemy odpowiadać, no nie będziemy, mam nadzieję, mu odpowiadać, a ja Cię nienawidzę. Natomiast, no właśnie, nasi bracia Słowacy, kiedy sprawdza się listę obecności, to no właśnie to nasze jestem albo jestem obecny wypowiadają tymi słowami: ja som prítomný. Ja som prítomný. Czyli ja jestem przytomny. I tu chodzi o taką obecność w Bogu. Nie nieświadomą, nie pozbawioną rozumności, ale absolutnie wolną i rozumną. Ja som prítomný. Ja jestem przytomny, obecny w Bogu. I tego sobie i wam z całego serca życzę.